Partnerem odcinka jest polska agencja www.nieruchomościwkambodży.pl. Przeprowadzamy i zabezpieczamy majątki Polaków w Kambodży.
Witamy dnia kolejnego. Kapelusz już sobie robi tak zwane śniadanko. Tutaj ma, tutaj ma, tutaj ma i tutaj ma. A ja przyszedłem wymienić wodę dla psów i wodę do kawomatu. Strejle była gdzieś na zakupach. A zaraz ja wychodzę. Słuchajcie, ja jedę na miasto, więc po drodze coś ponagrywamy. Biorę tego motobajka. Zapala od pierwszej kopki. Dobra. See you. Że te tereny już znacie pewnie, teraz rzadziej się jeździ, bo kiedyś non stop do naszej knajpy tędy jeździłem. Słuchajcie, styczeń najchłodniejszy miesiąc chyba w Kambodży. Końcówka grudnia, styczeń, początek lutego. I naprawdę czuć to, jak teraz jadę, to czuję, można by było nawet stopień dać wyżej, bo jest chłodno. Poza tym w nocy, wieczorem to jest naprawdę chłodno. Widzicie, z przodu taki jeep. Ale to się nadaje raczej tylko dla turystów przejechać, ponieważ to często nie ma dachu w kabriolecie albo taka rama bez okien. Taka taczka, ale dla atrakcji turystycznej to takie floty całe jeżdżą po kilka. Dobra. Możemy jechać. Znowu trafiamy na czerwone światło. Jesteśmy w okolicach Pub Street. Ja tutaj chcę sobie objechać naokoło. Ze względu na to, że kapelusz chciał tu sobie coś otwierać i tak nie może znaleźć miejsca. I tak chcę moim okiem zobaczyć, czy tu są jakieś wolne, może do wynajęcia dziuple tak zwane. Wątpię. Bardziej postawić swoją szczękę u kogoś na terenie, komu by nie robić konkurencji. Tutaj ten Green Market, ale to się chyba nie przyjęło. Tu gdzie miał Daniel zapiekanki. Tu jest dobry punkt pod 7-Eleven. Tutaj wieczorem rozstawiają się już. Nie wiem, czy to by było miejsce z kebabami i z innymi właśnie sprawami.
Tutaj ta ewentualnie ulica, ale tu też wszystko zagospodarowane. Miejsca turystyczne. A zrobimy kółko. Tutaj zaraz gdzieś Khmer Taste przed nami słynny. Zawsze można spotkać rodaków. Przynajmniej jak kiedyś było, nie wiem. Teraz pewnie też jeszcze bardziej, bo sezon turystyczny, dużo ludzi przyjeżdża. Dzisiaj też się mam spotkać na mieście z Polakiem. Między innymi. Zaraz jak skończę mój objazd, to wyślę mu lokalizację. Wstępnie umówiliśmy się tutaj gdzieś przy Pub Street, czyli tutaj. A tak jak mówię, muszę objechać i później napiszę lokalizację. Piekarnia się przeniosła, do której jeździłem po chleb na zakwasie. Może później pojedziemy, może nie. Zależy, jaką będę miał ochotę na to wszystko. Tutaj to nie te uliczki, bo to już jest za daleko. To musi być ścisłe centrum, bo on chce takie bułeczki sprzedawać, które są tanie, czyli trzeba iść na ilość. Jak tu nie będzie ilości, to się biznes mu nie zepnie. Ja w tym uczestniczył nie będę, z góry mówię, bo mnie te wszystkie gastronomia, jeszcze robienie z kimś, to nie bardzo. Po pierwsze trzeba się dzielić zyskiem. No, ewentualnie można się też dzielić stratą, to też jest plus. Dobra, jedziemy na Pub Street teraz. Pub Street to generalnie dwie ulice, czyli ta i poprzeczna. Zaraz dojedziemy do skrzyżowania. Wieczorem są to zamknięte ulice dla ruchu mechanicznego, byśmy powiedzieli. Nie wiem, czy nie ma szumu, bo dosyć wiatr jest mocny na mikrofonie. No, ewentualnie ta uliczka, bo ta jest taka słaba. Wieczorami też. Jak już to tutaj ten cały pierdzielnik, że tak powiem. Bo tutaj wieczorem się rozstawia street food. Ale ja tego nie widzę, taki street food bez kibla, bez tego to.
Znowu jesteśmy przy 7-Eleven. No, tutaj jakby się gdziekolwiek mógł rozstawić, o teraz, no to by było idealnie. Tutaj to sam bym w to wchodziło. Czy tutaj. Tu kiedyś stały street foody, słuchajcie. Ja tu dawno nie byłem. Rzadko tu przychodzę. To takie miejsce bardziej turystyczne. I jeszcze z przodu po tamtej stronie. Jest trochę ludzi, ale tłumów nie ma. Tłumów nie ma. Kiedyś było lepiej. No ale to było kiedyś. Kiedyś, tak się mówi, kiedyś było lepiej. A przynajmniej sobie trochę tego tutaj pub street, street foodu zobaczycie. Wszedł człowiek o aparycji Polaka, to mógł być on. Zaraz zobaczymy. Taki w czerwonej koszulce, tak? W czapeczce. A czy to był on? O, ewentualnie tutaj. Jakby stanął, ale tu nie ma miejsca takiego. O, tutaj ten ryneczek, ale to wszystko zajęte. Zbyt dobre miejsce. Dobrze, ja słuchajcie, wyłączę nagrywanie, bo tu mam się z Polakiem zaraz spotkać. A nie wiem, czy on będzie chciał być nagrywany. Dobra, to ja się na razie rozłączę i później dam znać. Słuchajcie, miałem rację. I tutaj się zatrzymamy na rogu, bo chcę obserwację mieć dobrą na ulicę. Tutaj mamy cały narożnik, to znaczy skrzyżowanie tych dwóch Pub Street. Słuchajcie, dawno sobie właśnie tak nie siedziałem tu na Pub Street i powiem wam, że przyjemnie. I ja chciałem sobie kupić takie właśnie fotele do domu, żeby sobie przyjemnie siedzieć i patio zrobić tam, gdzie kiedyś stały motory przed naszym wejściem. Zadaszone tam jest, tam mini bar i zrobić sobie tam patio i wygodne fotele, tak jak tu. O, coś takiego, nie? O, niekoniecznie ta kolorystyka tych żółtych Poduszek z tyłu, ale to nieważne. Bardzo wygodnie. Bardzo wygodnie się siedzi, jakaś ława i wtedy bym sobie siedział przy kompu. No teraz czuję i widzę, jakie to jest, jak to powiedzieć, wygodnie. No proszę Państwa, idealnie. Tak, a to był ten człowiek, tak, teraz poszedł do kibla. Ale tak, to była ta osoba. Kurde, ale jak tu z nimi konkurować, skoro piwo lane jest po 50 centów, a piwo butelkowane Anchor i Hanuman 0,75. Są prawie koszta, żeby ściągnąć klienta. Taki marketing. Dobra. Ja siadam na nasze miejsce tutaj. Słuchajcie, kawę sobie zamówiłem, to jest medium, powiedzieli, ale zobaczcie, kurde, jak to ogromna, kurde, no, ogromna kawa. Dobrze, ja już jestem teraz w drodze powrotnej do siebie, bo się spieszę. Tu wyjazd z Pub Street. No i tu jeszcze ewentualnie dla kapelusza mogłoby być dobre miejsce. I to nie w prawo tutaj, tak jak pojechałem. A to z tego względu, że tak jak mówiłem, no, ten jego pomysł wymaga tego, aby się kręciło bardzo dużo ludzi. Nie mówię, że to biznes mało marżowalny, takie bułeczki, bo akurat marże to mają dosyć spore na tym, ale sam w sobie taka bułeczka to tam 2 dolary kosztuje. To trzeba tej ilości sprzedać, żeby to później się wrócili pracownice, miejsce, no i żeby był z tego zarobek. Tam jakieś produkty też kosztują oczywiście. Zresztą gastronomia to jest w miarę marżowalna. Dobrze, to jeszcze mówię tak, tu przejeżdżam, patrzę się, rozglądam. I ewentualnie tu na Riverside w tym miejscu, nie? Ale, dobra. O, gdzieś tu. No ewentualnie właśnie taka przyczepka, nie? I miejsce. Tylko nie wiem, na jakiej zasadzie się tu staje, na jakiej zasadzie się te miejsce, że tak powiem, zdobywa. Poza tym, mając już takie miejsce, no to jednak pracownik też, chciałem powiedzieć, nie jest głupi, no bo takiego powinien mieć, no i wtedy widzi i sam może to robić, no bo to nie są skomplikowane rzeczy. Pomyśli i sam zrobi. To jest też, kurczę, problem. A tu jeszcze chciałem podjechać, widzę, coś jest w takim piecu, pizzę robią czy co? To fajne miejsce.
Ta, pizzę robią. Widzicie? Mają piec. Fajnie te pizze, ale no my pizzy teraz jeść nie będziemy, ale widzę, że tu bardzo dużo tych street foodów, ale to jest bardziej pod Europejczyków. To już nie jest to miejsce, co bym polecał kapeluszowi. Ja tu też dawno nie byłem. No i tu też miejsca pewnie się jakoś, nie wiem na jakiej zasadzie to są. No i konkurencji tutaj też sporo. A tych turystów jest mniej niż było. To mówią statystyki. To po pierwsze, co mówię, że ja widzę, a po drugie są statystyki, które o tym mówią. Dobrze, my tu będziemy zawijać. A wiecie co, ja jeszcze pojadę teraz do UFO sklepu, czyli tędy pojedziemy, ponieważ chcę zobaczyć, czy są tutaj mikrofony DJI Mic 2. No dobrze, mikrofonów nie ma, a do tego, bo teraz byłem, a do tego jakby były sprowadzone, to są bardzo dużą marżą, więc chyba sobie z Chin bezpośrednio ściągnę, a najlepiej jakbym był przelotem w Hongkongu, bo tam jest sprzęt chyba jeszcze tańszy ze względu na zerową stawkę VAT-u. Ale wtedy to też jakoś jest tak, że oni na dany kraj ciutkę tą cenę wyżej robią, zero VAT-u. Jest taniej, ale to nie jest tak tanio, jakby być mogło, gdyby nie było manipulacji cenowych. Tutaj świątynia naprzeciwko nas, a my tutaj w las. Dobra, jesteśmy. Tutaj taka część Riverside blisko nas, ale też pozajmowana trochę. Już nie tak mocno obłożona. I raczej to już się nie nadaje, bo tu przychodzą lokalesi sobie posiedzieć. Ale i taka kawiarnia na minibusie. Food trucki. A tutaj mamy kościół świętego Jana.
Tutaj coś a la hot dogi między innymi. Na pick-upie. Przyjechało, nie wiem, czy to jeszcze jeździ i odjeżdża. Dobrze, my już zaraz będziemy. Ostatnia prosta pod domem. O, to nasza świątynia, nasza o, obok. Słuchajcie, tak się rozglądałem i przejechałem nasz wjazd, więc pojedziemy tędy naokoło. Tu kolejna świątynia z przodu. Tędy Marcin wraca, tędy się do Marcina jedzie, ale nie będziemy do niego zajeżdżać, tylko prosto i w prawo do nas. No to trochę dzisiaj pozwiedzaliśmy miasta. Gdzieś liście się paliły, takie patyki, taki zapach. Te mnie zawsze atakują, te psy tutaj. Kurwa, wstał i będzie mnie atakował. Nie. Popatrzcie. Słuchajcie, taki zapach wiosny, jak w Polsce, ogniska. Ta bardzo czujna i agresywna wataha. I na noc widzicie, tutaj jest u nas droga zamykana tą bramą, więc nasze nie mają takiego kontaktu w nocy. Jedynie się nawołują, wyją, informują. Dobra, przyjadę, podleję ogród, bo praktycznie codziennie trzeba podlewać. A nowe nasadzenia są bardzo sucho. Słuchajcie, ja wróciłem, a Australia będzie rozpalała grilla. Znaczy ten, nie grilla, tylko tego, no, jak się mówi? Kuchnię polową. Halo?
Hello, hello, hello.
Gaz przyjechał.
តាណាទេបង
Ktoś się ostatnio pytał, ile gaz kosztuje, no to butla 15 kilo, 16,5 dolara. Słuchajcie, ja będę podlewał ogród teraz. Australia, widzę, przygotowuje mięso dla psów. Słuchajcie, ja skończyłem podlewanie całego ogrodu. Przyjechali pod nowym niebem i dzisiaj jest zmiana. Ponieważ nie przyjechali nażreć się za moje, tylko przywieźli, o ile przywieźli, pierogi.
Przywieźli.
Sztuk 100.
100.
O, ładnie.
100 pierogów.
Mieszane?
Tak, mieszane.
Wieprzowe i wołowe.
Wieprzowe i wołowe.
Pięknie. No to zaraz będziemy jedli.
Także zaraz się zabieramy za
No, ja ze 20 to na pewno zjem, minimum. Śmietana jest?
Jest?
O, pięknie. Dobra, a ja idę zamknąć pompę, bo tam cały czas chodzi, ale teraz taki rześki zapach, jak ja to zawsze mówię, przylecą zaraz motylki, chrabąszcze, żaby, bo jest wilgoć. Rozkwitną kwiaty, podniosą się liście, zazielenią.
Znowu.
Tutaj, a to nie są pierogi? A okulary by mi się przydały może. <laughs>
Są pierogi.
Nie, ale tutaj w patelni już mówię.
Elegancko.
No i to jest ten, a tutaj są wieprzowe. I jeszcze dołożyła taki...
To jest po 50 sztuk, nie?
Tak. I słuchaj, i to są takie gingery, takie coś, takie wiesz, fajne, nie?
Lód. A nie, sosik. Aha.
A tak, już
Ale sosu chyba będziemy trzeba musieli dorobić jakiś
Tak.
jakaś soja się weźmie, no.
soja sos, coś tam, może czosnek może.
Aha. Tak jest.
No ale wiesz, jak takie coś, takie porcje.
Stroję jedzie po zakupy. Trzeba kapelusza wyłapać. Małdzyry! Małdzy! Czy działdzy? Nie siadaj! Dobra. Nie lubię, jak jest tak ciemno. Trzeba zapalić światło, aby oświetlić nawet ulicę. I tu jest jeszcze jedna lampa do zapalenia na zewnątrz. Tam a tu są jeszcze te lampy, zapomniałem. Dawno ich żeśmy nie używali, a coś mi za ciemno się zrobiło. Tam jeszcze by trzeba było zapalić. Trzeba wszystko pozapalać. O, zobaczcie.
No ładniejsza od kajaka jest.
Kurczę, tak jakby się o tym świetle zapomniało. Jeszcze tam.
Nie zrobiła się, dobra, dzięki. Dam sobie radę.
O. Czekajcie, jeszcze tutaj może. O, tylko dwa się świecą, a dwa nie. Widzicie, jeszcze tu są światła. Tylko tu dwa nie świecą.
No widzę, że się u Adama zaczęło powodzić, więcej świateł się pali.
Tak.
Na żarówki jeszcze wieku nie ma, ale...
Wiesz co? I w ogrodzie są światła. Ja je potrafię zapalić, tylko tam trzeba podejść i zapalić. Normalnie przełączniki są przy drzewach. Takie wiszące po ogrodzie. Małzere! 我们他做准备这个饺子，你可以做那个酱，
O, okej.
醋、酱油、大蒜。Kapelusz jedzie kupić jakieś papryczki do sosu, do pierogów. Bo zamyjemy z takim sosikiem. Zobaczycie. Kontaktowałem się tutaj z lokalnym schroniskiem dla psów celem wsparcia, które dostaliśmy i od widzów, i ode mnie. Także dołożyli się widzowie, dołożyłem się ja i już się kontaktowałem i tam pojutrze pojedziemy wspólnie chyba z tą panią ze schroniska, żeby wybierała rzeczy, które trzeba kupić. Zdrowie wróciła.
Like each
Dobra, mamy jakieś tutaj zioła, to chleb, witaminy.
Już.
Pierogi. A to jest dla psów. Można podać. No. Sosik. I orzechy i tu pierogi. I tu jest sos kapeluszowy. Pierogi, pierwsza porcja podana, to są wołowe. Jest i Stefan. Dobra, mamy to. O, pod pierogi.
Jak chcesz, to cię zapoznamy z tą młodszą, co lepi pierogi.
O. Jadą. Ale jutro znowu pewnie przyjadą, zaraz zobaczymy. Ale pewnie tak. Dobra, to jutro drożdżówki proszę zorganizować jakaś. A jak nie kupicie, to będziecie tutaj lepić. I dobra wiadomość jest taka, że zaczęły się już bawić, już się trochę rozruszały i no Stefan już powoli zastępuje Leili Lakiego w sensie zabawy, bo na początku Stefan nie wiedział, jak ma reagować, bo on był taki trzeci do zabawy. Laki zawsze Leilę atakował, bo mniejsza, i Leila się odgrywa. I Leila próbowała Stefana rozruszać od paru dni, ale to tak słabo szło, a dzisiaj już pod wieczór zaczęły. No i jak się nauczą, to będzie wesoło. No i za nogę, i za ucho. No, to dobrze, że tak się dzieje. Tak? No. Dobra. No to tym miłym akcentem, wesołym zakończmy dzisiejszy odcinek.